Jakie idee Janusza Korczaka są realizowane w Pani szkole?
Taką podstawową myślą Korczaka, która określa wszystkie jego idee wychowawcze, jest takie zdanie, które on kiedyś wypowiedział, że dziecko nie dopiero będzie, ale już jest człowiekiem. To się wydaje zdanie banalne, ale od tego zaczęła się cała myśl pedagogiczna Korczaka, że dziecko nie jest materiałem, z którego dopiero zrobimy człowieka w procesie wychowania, ale osobą, z którą musimy się porozumieć, którą musimy zrozumieć, poznać i wspólnie pracować nad tym, co jest ważne dla tego dziecka, otwierając przed nim świat, do którego on wszedł dopiero. Wiele rzeczy nie wie. Kiedy zakładaliśmy szkołę przed 22 laty, wydało nam się wtedy, że najtrafniej będzie odwołać się właśnie do myśli idei Korczaka. No i jakie idee są realizowane? Korczak w swoim domu sierot przede wszystkim, traktując dzieci jak odpowiedzialnych za siebie ludzi, wprowadził zasady współdecydowania o sprawach domu sierot przez dorosłych i przez dzieci. I myśmy postanowili zrobić to samo w szkole. To znaczy stworzyć taką szkołę demokratyczną, która nie będzie polegała tylko na tym, że dzieci słuchają i posłusznie wykonują to, co nakażą im dorośli, tylko że w wielu sprawach mają własny głos, a w wielu sprawach sami zarządzają.
Mam nadzieję, że będzie od początku do końca dopracowana. Każde dziecko będzie się bardzo dobrze bawiło. Uczestniczę w WOŚP-ie. Mam nadzieję, że będę mogła również prowadzić Dzień Dziecka dla uchodźców. Okaże się to, jak nie wyjdzie choinka dla uchodźców. I serdecznie proszę o głosy dla mnie.
I dlatego w naszej szkole, tak jak u Korczaka, jest Sejm, który stanowi prawo szkolne, jest tak jak w domu Korczaka sąd szkolny, który w trudnych sprawach może rozstrzygać kwestie sporne, i jest rząd, czyli Rada Szkoły, do którego wchodzą osoby, które chcą się zająć różnymi dziedzinami pracy społecznej w szkole.
Jak realizowane są idee Korczaka w naszej szkole?
Głównym punktem, w którym realizujemy ideę Korczaka, jest istnienie sądu szkolnego, w którym udział mają wszyscy uczniowie, rodzice i nauczyciele. I każda sprawa sporna może być rozstrzygana przez sąd złożony z wszystkich stanów.
Są ministerstwa rozmaite, za każdego roku nowa władza decyduje, jakie będą ministerstwa w szkole. Czyli to, co chciał Korczak, to znaczy współdecydowanie przez uczniów o życiu społecznym, o ważnych dla szkoły sprawach i jednocześnie uczenie się tego. Uczenie się odpowiedzialności za siebie i za tworzoną z innymi wspólnotę.
Co pani sądzi o tym, by uczniowie decydowali o życiu szkoły?
Myślę, że jest to bardzo dobry pomysł. Wtedy, kiedy uczniowie czują się współautorami i współgospodarzami szkoły, istnieje szansa, że można stworzyć wiele ciekawych pomysłów, wiele ciekawych projektów. Nasza szkoła, wydaje mi się, że jest taką szkołą, w której jeśli uczniowie mają jakieś pomysły, to bardzo chętnie je od nich kupujemy.
Gdyby ktoś ci na przykład dokuczał, to chciałabyś go pozwać do sądu szkolnego, czy wolałabyś, by w ogóle nie było takiej rzeczy?
Tak, chciałabym. Jest bardzo dużo takich sytuacji, bo mamy takiego niemiłego kolegę w klasie.
Korczak był takim pierwszym pedagogiem, który zauważył rzecz taką, na którą nikt dotąd nie zwracał uwagi. Dorośli, jeśli cokolwiek robią, jeśli pracują, to otrzymują za to zawsze zapłatę. A dzieci muszą wszystko robić gratis, słuchając się dorosłych. I Korczak w swoim domu sierot wprowadził pewien stopień wynagradzania dzieci za pracę. To było kieszonkowe powiększone o pracę, to były takie kartki z podziękowaniami. A myśmy, uczniowie w pierwszych latach istnienia naszych szkół, zastanawiali się, jakie może być wynagrodzenie za pracę i wprowadzili własną walutę szkolną, bednary, którą się wypłaca za pracę uczniów z premiami, za szczególnie dobrą pracę. No i to też jest w jakimś sensie idea korczakowska. To, że jeżeli człowiek pracuje, to powinien za to otrzymywać wynagrodzenie, niezależnie od tego, czy ma lat 5, czy 12, czy 60. Także to jest jeszcze jedna idea. No i bardzo ważna sprawa, likwidowanie barier między ludźmi, to znaczy nie będzie różnic pomiędzy ludźmi rozmaitych wyznań, rozmaitych narodowości, rozmaitych kultur, z których pochodzą. I stąd powstała taka idea przed laty, żeby do naszej szkoły przyjmować uczniów z innych krajów i z innych systemów kulturowych, uchodźców, którym jest trudno, bo są w obcym kraju.
Skąd przyjechałaś?
Pochodzę z Tybetu, ale przyjechałam w Indii.
A ile jesteś w Polsce?
Chyba 8 miesięcy.
A jak się nazywasz?
Nazywam się Kunchok Pelmo.
Nazywam się João Vicente, pochodzę z Angolii, jestem w Polsce prawie 3 lata. Od razu kiedy przyjechałem do Polski, zacząłem się uczyć polskiego i na początku było bardzo trudne, ale potem przyzwyczaiłem się do języka i teraz już dobrze mi idzie. Nawet w szkole już nie mam tak dużo problemów z dogadaniem, ale jeszcze dużo problemów z zrozumieniem.
Nasze dzieci uczą się, dowiadują się, poznają kultury inne i uczą się także szacunku dla człowieka niezależnie od jego pochodzenia, od jego wyglądu, koloru skóry, wyznania. I to właściwie wyjaśnia. Te dzieci są w naszej szkole po to, że to jest dla nich korzystne, ale są też w naszej szkole po to, bo to jest korzystne dla wszystkich.
Nazywam się Genden. Chodzę do pierwszej klasy gimnazjum Raszyńska. Przyjechałam rok temu i mi się bardzo podoba.
W tej chwili no, rzeczywiście bardzo dużo ich się zgłasza, dlatego że w innych szkołach bardzo często są wyśmiewane, prześladowane, a tutaj czują się dobrze, czują się u siebie, wiedzą, że mogą tutaj liczyć na to, że nikt im nie dokuczy, dlatego że ma czarną skórę, czy jest innego wyznania, nie jest katolikiem, tylko jest na przykład muzułmaninem albo buddystą.
Czy podoba Ci się na Raszyńskiej?
Tak, bardzo.
A co Ci się podoba?
Dzięki temu, że nauczyciele są bardzo mili, podobają mi się zajęcia.
Czy mógłby pan opowiedzieć o działalności charytatywnej w naszej szkole?
No więc działalność charytatywna wygląda z grubsza tak, że po pierwsze są organizowane zbiórki pieniędzy. W tym roku są to zbiórki na studnię, którą chcielibyśmy zbudować w Sudanie, gdzie jest bardzo duży brak wody i dużo ludzi przez to cierpi. No i te dni, to są właśnie Dzień Dziecka i Choinka, polegają na tym, że przyjeżdżają dzieci z ośrodków dla uchodźców i tutaj są dla nich przygotowywane różne atrakcje, zabawy, są takie gumowe cosie, na których można skakać i dzieci się cieszą z tego.
Dzisiaj 30 maja w Społecznym Gimnazjum imienia Jim Saheba Jeejeebhoy Singhji przy ulicy Raszyńskiej odbywa się Dzień Dziecka dla dzieci z domów dla uchodźców z bardzo wielu miejsc w Polsce. Tutaj właśnie przyszły do nas dzieci do naszej grupy. Nasza grupa zajmuje się zabawami ze skakanką, ze sznurem, jakieś skakanie i tak dalej. Jest właśnie kilka stanowisk, przy których odbywają się różne zabawy, malowanie buzi, oglądanie filmów, właśnie skakanki, są takie duże dmuchane skakadła i tak dalej. I to jest bardzo duża atrakcja dla tych dzieci, bo jak wiadomo, one na co dzień nie mają tyle szczęścia w życiu jak my, więc my chcemy im coś dać od siebie i dlatego co roku razem z nauczycielami organizujemy właśnie dla nich taki Dzień Dziecka dla uchodźców.
Jak wyglądają koncerty charytatywne w naszej szkole?
Koncerty charytatywne są przedsięwzięciem przygotowywanym przez muzyków związanych ze szkołą, muzyków zapraszanych też z zewnątrz. Zawsze przed koncertem decydujemy, na jaki cel są przeznaczane pieniądze. Zdarzyło się, że zbieraliśmy dla chorego na mukowiscydozę absolwenta Bednarskiej, dla Patryka Jastrzębskiego. Zdarzyło się też, że zbieraliśmy na budowę studni w Afryce, na obszarach, gdzie od obecności studni zależy w ogóle to, czy ludzie będą mogli tam żyć.
Przez jakiś czas współpracowaliśmy też z Fundacją Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.